Proszę pana, pański samochód jest bohaterem internetowego cyklu Patologiczni kierowcy. Po prostu nie ma odcinka, w którym by się pana Hyundai nie pojawił. Po prostu.
Wstawaj, nie, nie udawaj.
Budzilla, wiem, że lubicie ten moment, kiedy wkręcamy pranki o poranku. Dzisiaj z nami będzie figle robił Bartek.
Kogo możemy dla ciebie wkręcić?
Generalnie chciałbym, żeby wkręcić mojego tatę, ponieważ na niego zarejestrowane jest auto, którym jeżdżę. Niedługo je po mnie przyjmuje. Tatuś dostał wczoraj propozycję przedłużenia polisy.
Tata Mirosław, rozumiem, kierowca przepisowy. Jak 50 to 50, jeden maksymalnie.
Tak, on zawsze dba o autka.
No.
Zawsze...
I pożycz tu synowi samochód na chwilę.
Tak, słucham.
Dzień dobry, panie Mirosławie, witam serdecznie, Zakład Ubezpieczeniowy. Telefonuję w sprawie samochodu marki Hyundai.
Ale, zaraz, zaraz, momencik, bo tak szybciutko i głośno, głośniej troszkę.
Halo?
O.
Tak, chodzi o ofertę, proszę pana, przedłużenia ubezpieczenia. Proszę pana, wczoraj miał pan telefon od nas. Tak, proszę pana, no niestety oferta jest już nieaktualna.
No i?
Proszę pana.
Nie rozumiem.
Najgorzej. Chociaż przyznaję, wcale mnie to nie dziwi. Proszę pana, pański samochód jest bohaterem internetowego cyklu Patologiczni kierowcy. Po prostu nie ma odcinka, w którym by się pana Hyundai nie pojawił. Po prostu. I ja nie wiem, czy pan często bywa w Trójmieście, proszę pana, z tym samochodem?
A to moi synowie jest ten, jest.
A, widzi pan, no to ale wie pan, no to niestety, no mandat jest van mandat, wykroczenie jest wykroczenie, no co panu będę mówił.
No ale to jest przypisane do kierowcy, a nie do samochodu.
No właśnie, niestety do samochodu, proszę pana, proszę pana.
To do dupy jest taki przepis, proszę pana.
No, proszę pana, oczywiście, no wie pan, jak to mówi się...
To jest wina kierowcy, a nie samochodu.
Proszę pana, niedaleko pada jabłko od jabłoni, co ja panu będę mówił, no.
No to nie wiem, do rzeczy, no ale dobra.
No, proszę pana, 120 jest w zabudowanym, proszę pana. To wszystko są monitoringi miejskie. Dobrze, że nie policja, bo to już by było po prawie jazdy dla kierowcy. Tu się z panem zgodzę, no mandat jest kierowcy. A odpowiedź...
120 w zabudowanym?
No, tak jechał, proszę pana. No, no tak. Także tu jest zwyżki, wie pan, dokładnie, już panu wyliczam, 108%, proszę pana.
Ile?
108. No dobrze, proszę pana. 106. Niech będzie, bo widzę, że pan jest tutaj długoletnim klientem naszej firmy.
Pan z radia dzwoni i mnie wkręca?
Proszę pana, może Bartoś wytłumaczy, gdzie się tak spieszył. Może.
<laughs> Nie martw się, tatuś, jestem dobrym kierowcą, auto dojedzie do ciebie w całości, nie martw się.
Najlepszym! Pewnie. Poza tym dobrzy kierowcy słuchają RMF maxxx w samochodzie. No.
Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.
Ale już czas, żeby już Bartkowi wpisać ten samochód, panie Mirku, bo co tu brać odpowiedzialność za takich ludzi, no.
Tak. No.
Skoro...
<laughs> Nie, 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 jest okej jak jest, jest okej jak jest, już bez takich propozycji.
Tak jest. Podróż do Santa Fe, a Santa Fe samochód dla syna.
Czołem.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego, cześć.
Bardzo dziękuję, miłego dnia wszystkim życzę.
Pewnie. Dzięki.
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock
Tak.
Brawo ty!
i Irek Jakubek.
Wszystkiego dobrego.
Pamiętaj, słuchasz poranka w RMF Maxxx.
Wakacje w Santa Fe. Myślę, się ucieszyłeś, a tu jednak w samochodzie na tylnym siedzeniu.